Siemano.
Hello!
Robimy unboxing. Przyszły dwie paczki. To powinny być dwie kasety, ale trochę duże te opakowania.
Były tam jakieś...
Pozdrawiam kolegę, który mi ją wysłał. Jedna to powinna być Godzilla, a druga dziwny film o jakichś dziwnych potworkach.
A to całe Ghoulies 4, czy jak to się tam nazywa?
To właśnie to jest to, no. To jest właśnie to. To jest właśnie to. Widać coś w tej kamerze? Coś tam widać.
Widać coś, no. Widać twoje kolano. <laughs> Więc to już coś.
Moje kolano.
Tak łysa jak twoja głowa.
Lubię moje łyse kolano. Dobra, rozcinamy.
Powinno być takie powiedzenie, że znamy się jak dwa łyse kolana, a nie konie.
Jest. Dobra, ale pięknie zapakowane. Jak to są tylko dwie kasety, to po prostu podziwiam, że się chciało te takie pudła zużyć na dwie kasety.
Że się chciało. Chyba że naprawdę już nie miał po prostu innych pudeł w domu. <laughs>
Tak, to są chyba... Ja pierdziul!
Uuu, professional.
To nie miało szans się zniszczyć. Jezus Maria, stary, podziwiam zapakowania.
Naprawdę.
Podziwiam zapakowania.
Tutaj pianka, tutaj wszystko.
Co to jest? O Jezu, to jest to.
Ty już poznajesz?
Tak, to jest dziwny film pod tytułem Ghoulies? O gulach najprawdopodobniej. 4.
To znaczy...
Nie oglądałem poprzednich części.
Tak. To znaczy, że wyszły wcześniej 3. Być może jest jeszcze ich więcej, tak, tak.
Przynajmniej. Przynajmniej 3 wyszły.
Inne, tak.
Inne, dokładnie. <laughs> Także będzie ciekawy seans. Już po screenach widzę, że jest grubo. Jest laseczka na kamieniu otoczona świecami. Jest koleś z błękitnym nożem, pewnie nad tą laseczką stoi i gule.
Także osoby zainteresowane naszymi seansami na Discordzie, szykujcie się.
Tak, może być ciekawie. Kaseta jest w bardzo ładnym stanie. Tu troszeczkę jakby zapleśniała, ale no troszeczkę ją bierze, delikatnie, ale minimalnie.
Wszystko. Ale wszystko się da naprawić.
Przeczyścimy sobie ją na magnetowidzie do czyszczenia i będziemy oglądać. Spoko, jestem ciekaw tego filmu, co to jest za ścierwo, bo to może być chuj dziwne dziadostwo. Jak tu jest druga kaseta, którą zamówiłem, to naprawdę podziwiam zaangażowanie w pakowanie, bo jak w tym pudełku jest tylko jedna kaseta,
No to nice.
chyba że dostaliśmy jakiś bonus, w co wątpię, ale jak tu jest tylko jedna kaseta, jeszcze fragile poobklejane, kurwa, ze wszystkich stron.
<laughs>
Fragile, przepraszam.
Fragile, tak jak Queen of the Black mówiła, fragile.
Fragile. Fragile. Ale tu jest chyba jedna kaseta, no. Gość zapakował po prostu jedną kasetę w pudło, jakby tu były 34 karmy dla kota.
<laughs>
Możemy wam jeszcze unboxing karmy dla kota zrobić, jak chcecie.
Jeśli chcecie unboxing karmy dla kota, to pierdolnijcie dzwonka.
Tak, jebniecie 2 lajki pod tym filmem, będzie unboxing karmy dla kota.
I na specjalnie dadzą ci zero albo jedną łapkę. <laughs>
Łapki w dół też się liczą.
<laughs> A, no to chyba, że tak.
Tak, tu będzie jedna kaseta. No szaleniec. Pozdrawiam cię, stary, bo takiego pakowania to jeszcze nie widziałem. Jezu, co ja z tymi śmieciami teraz <laughs> zrobię? Stary, odeślę ci te śmieci w gratisie, jeśli chcesz.
No kurde.
Tak, to jest kurwa jedna kaseta.
No.
Szalony Johnny po prostu. Ale ta kaseta jest już czymś, na co polowałem.
Tak.
Nie jest to ostatnia, której szukałem, a przedostatnia, bo ta jest zagraniczna. Jest to Godzilla.
Uuu.
Zniszczyć wszystkie potwory. To jest PG, więc to jest albo ze Stanów. Price 1,99. Tylko nie wiem, w 2005 kupione. Blockbuster. Nie wiem z jakiego to kraju. Nie wiem, PG jest w Stanach chyba, nie?
Znaczy, no PG to tak, amerykański rynek bardziej, więc...
Więc to najprawdopodobniej. Tylko amerykańskie kasety mają to do siebie, że są w takich kartonowych obwolutach częściej niż w plastikowych pudełkach. No ale okej. Mamy Godzillę, zniszczyć wszystkie potwory. Dobrze, że numer telefonu nie jest 555 <laughs> i tak dalej. Spoko. Jest i kolejna Godzilla do kolekcji.
Tak.
I Ghoulies 4.
Czy jakkolwiek to się wymawia?
<laughs> Będzie ciekawe. Czy jakkolwiek to się wymawia. Dobra, wypierdalamy z półki z Godzillą kleszcze. Czekajcie, ja się odepnę. Okej. Nie wiem, czy będzie teraz widać. Będzie. Wypierdalamy Monię. <laughs>
Gdzie są te kleszcze?
Kleszcze są u góry, dziubuś. Bo tam są wszystkie Godzille.
Aha, dobra.
Wypierdalamy kleszcze.
Co? Czy tam jest obok też Serce Gór?
Tak.
Ej, to daj, to ja ci może to będę nagrywała, albo ja będę dawała te kasety.
Wypierdalamy kleszcze. Trzymaj. Spoko, luzik.
Dasz radę?
Jasne. Wypierdalamy... No łap ostrość. Szmaciuro. Wypierdalamy kleszcze i wkładamy kolejny Monster Movie.
Ale Serce Gór dalej się trzyma.
Serce gór dalej się trzyma, tak. I wkładamy kolejny Monster Movie, a kleszcze pójdą...
Ja tutaj dała póki co.
Nie, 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 moja droga, nie, nie, nie. Gdzieś tu kurwa znajdę miejsce na te kleszcze. Dobra, Ghoulies i kleszcze na 5 sekund pójdą tu, nie wejdą, dobra, pod skosem.
Naprawdę? O. No widzisz?
O, kleszcze.
To wygląda fatalnie.
Wiem. Ale Jason jest zajebisty.
Jest to prawda.
A widzieliście chomiczka Jasona?
Tak, to jest chomiczek Jasona.
Chomiczek Jasona. <laughs> A tu jest nasz Boguś.
Bogu.
Bogu idzie.
Kroczy.
Siema, Bogu.
Bogu, nie pokazuj swojej dupy z ćwąglami.
Mati!
Przywitaj się. Bogusiu.
Wypierdalam stąd.
Przywitaj się. Przywitaj się, Bogdan. Dzień dobry.
<laughs> Tak, bo
Pięknie się kotek przywitał. Pięknie się przywitał. Tak, nie drap.
on nie To nie jest zdecydowanie dzień dobry.
Dobra, to by było na dziś, kurwa, na tyle. Trzymajcie się, może tło będzie lepsze takie. O, <laughs> trzymajcie się, cześć i narka.
Wow.
Cyca ci uderzyłem, sorry.
<laughs> Pa, pa.
Profesjonal!